Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Welkan, czyli Artur Niemiec i zapraszam do kolejnego odcinka programowania w Delphi pod kątem hackingu. To już będzie ósmy odcinek i wziąłem sobie do serca komentarz użytkownika Rashum polecony na YouTubie odnośnie czcionek w kolorystyce kodu Delphi, ok? Czyli troszkę to zmieniłem, mam nadzieję, że teraz będzie to bardziej widoczne. Ok, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się procedurami. O tym, czym są procedury, niektórzy z Was pewnie wiedzą, niektórzy nie. Natomiast procedura jest to pewien blok kodu, który możemy w bardzo prosty sposób wywoływać za każdym razem, kiedy go potrzebujemy. Oczywiście, żeby lepiej to zrozumieć, zrobimy sobie mały przykład. Wrzućmy na formatkę jakiś komponent memo, tak jak tutaj, i przycisk. OK. Lines sobie skasujemy. I teraz tak. Procedury mają pewną formę zapisu. Jak widzicie, tutaj procedura zdarzenia onClick wygląda w ten sposób, czyli jeżeli chcemy stworzyć jakąś procedurę, musimy rozpocząć od słowa procedurę, tak? Procedure, można tak po angielsku powiedzieć. W każdej procedurze musi być begin i end zakończony średnikiem. Czyli to jest jakby prawidłowa definicja kodu procedury. W tym przypadku tutaj w sumie nie powinienem Wam tego mówić, bo jeszcze nie zahaczaliśmy o moduły, to będzie prawdopodobnie w przyszłym odcinku, natomiast ten zapis mówi nam, że procedura button 1 click należy do klasy form 1, tak? Czyli tak jakby jest to programowanie obiektowe, czyli procedura odpowiedzialna za klik przycisku jest pod form 1, tak? Czyli jakby jest częścią form 1. I to jest prawda, ponieważ na naszej formie jest nasz przycisk. Ale dobra, o tym kiedy indziej. Tutaj w tym przypadku procedura przyjmuje jeden parametr sender typu object, TObject, tak? A więc już tutaj troszkę wyprzedzam fakty, że możemy mieć procedury z parametrami oraz bez parametrów. Żeby był pewien porządek, najpierw rozpoczniemy od procedur bez parametrów. Dobrym przykładem takiej procedury bez parametrów jest wbudowana procedura bodajże w moduł Windows, jest to procedura randomize. Procedura randomize, bo tak to się pisze, czyli randomize, jest to tak zwany generator liczb losowych. I aby go włączyć, po prostu wpisujemy sobie gdzieś w kodzie programu randomize I tutaj od tego momentu, kiedy klikniemy na przycisk, jest włączany generator liczb losowych, a tak naprawdę uściślając liczb pseudolosowych, ponieważ komputery nie są w stanie generować prawdziwych liczb losowych. Te liczby, z tego co się orientuję, przynajmniej jakiś czas temu tak było, są generowane na podstawie danych, które komputer już zebrał. Najczęściej jest to coś wspólnego od daty uruchomienia komputera. Daty, godziny, z tego jest stworzona jakaś wariacja i po prostu ta liczba jest zależna od daty włączenia komputera. I tak, jak skompilujemy sobie ten prosty kod, oczywiście nic nie będziemy widzieć, ale teraz jak kliknę na przycisk, wówczas jest włączany generator liczb pseudolosowych. Usuńmy go na razie i aby podeprzeć się lepiej jakimś przykładem, napiszmy sobie program, który powiedzmy wypisze nam 100 razy jakąś losową liczbę i wrzuci nam ją do memo, ok? Oczywiście posłużymy się pętlą, którą ostatnio poznaliśmy. Moja ulubiona to pętla for, a więc stworzymy sobie for, powiedzmy typu word. I tak, może inaczej. For i równy 1 do powiedzmy 100 do begin end, tak? Czyli 100 razy masz zrobić co? Memo 1, przepraszam, lines dodaj do linii naszą liczbę i. Znowu zrobię was w ciula, bo to się nie uruchomi, czyli musimy zrobić co? Konwersję danych, tak? Będę to powtarzał aż do znudzenia, aż wam to wejdzie w krew. Integer to string i. Dobra, wypisał nam wszystkie 100 cyfr. Teraz chcemy stworzyć, aby wypisał nam te 100 cyfr, ale losowych. Aby mieć jakąś losowo wygenerowaną liczbę, służy nam do tego funkcja random. Czyli i do naszej i załadujemy sobie, może no i to jest niezbyt dobry pomysł, ale na przykład stwórzmy sobie osobną zmienną o treści liczba, także typu word. Ok. Liczba to jest wynik funkcji random, tak? Czyli będzie nam ładować do zmiennej liczba jakąś losową liczbę. Musimy jeszcze podać przedział, z jakiego ta liczba ma się losować. To będzie przedział powiedzmy z 5, ze 100, z 1000. Palimy sobie na przykład ze 100. Ok? I tutaj nie wpisujemy sobie naszej zmiennej i, tylko zmienną liczba. Zobaczmy, co teraz nam wyjdzie.
Ok. I mamy wylosowane liczby. Jeżeli się przyjrzycie tym liczbom, to co jakiś czas, nie wiem, czy tutaj w tym przypadku jest, ale co jakiś czas zauważalna jest pewna powtarzalność. Może jeszcze raz to uruchommy. Z liczbami losowymi miałem dosyć często do czynienia i zauważyłem, że jeżeli nie użyjemy generatora liczb losowych, to jest widoczna dosyć częsta powtarzalność. Dlatego użyjmy sobie na początku, i to mówię Wam na przyszłość, za każdym razem, kiedy macie do czynienia z liczbami losowymi, najlepiej przed kodem wywołującym jakieś losowanie liczby wrzucić tą procedurę randomize. Ok? I macie pewność, że te liczby będą faktycznie bardziej losowe niż są bez tego generatora liczb. Ok? Ale dobra, trzymamy się tego, czym są procedury. Randomize jest to procedura wbudowana w Delphi, w którejś z modułów, prawdopodobnie w moduł Windows, która w swoim kodzie jakby daje nam większą losowość liczb losowych. Ok? Nie mamy wglądu do jej kodu, ale żeby ją wywołać, jakiś blok kodu, wystarczy użyć tego słowa randomize i w tym momencie to się dzieje. A więc tak działa procedura, czyli jest to jakiś fragment kodu, do którego możemy się odwołać, który w tym punkcie programu ma być wykonywany bez potrzeby jego przepisywania. Jest to bardzo pomocne, jeżeli jakąś czynność musimy wykonać wiele razy. Żeby jeszcze lepiej Wam to uświadomić, zróbmy sobie kolejną aplikację, która na przykład będzie wyświetlała jakiś tekst. Oj, nie to. Czyli napiszmy sobie procedurę od początku, tak? Procedurę zawsze definiujemy, czyli piszemy jej treść po tym parametrze dla preprocesora, a pomiędzy jakimiś innymi procedurami. Generalnie tam, gdzie widzicie słowo procedurę i end, tam możecie wrzucić swoją procedurkę. Czyli stwórzmy sobie procedurę o nazwie, powiedzmy, wyświetl. Begin, end. Jest też taki, w cudzysłowie, myk na przyszłość. Jeżeli zdefiniujesz sobie jakieś ciało procedury, ale nic w niej nie wpiszesz i uruchomisz program, Delphi automatycznie ją wyrzuci ze względu na oszczędność kodu, bo to jest pusta procedura i nikomu niepotrzebna w takim razie. Możemy to łatwo sprawdzić. O, akurat nam tutaj jej nie usunęło, prawdopodobnie dlatego, że pisaliśmy ją ręcznie. Ale już nam nasz button, tak, naszą procedurę on, nie to, naszą procedurę onClick, gdzie tutaj normalnie ją mamy automatycznie wygenerowaną, wciskamy F9 i jest automatycznie usuwana. No, nie do końca mi wyszło to, co chciałem powiedzieć, ale mniej więcej łapiecie, o co chodzi. Dobra, nasza procedura wyświetl. Co ma zrobić? Przypuśćmy, że chcemy mieć wyświetlany tekst z góry określony, jaki to ma być tekst. Czyli na przykład cześć. Prosty tekst. Kurczę, wiem, że ten kolor nie jest dobrze widoczny tutaj na programach, więc zmienię od razu jego kolorystykę jeszcze. Nasz string damy na żółty. Będzie bardziej widoczny. Ok. No. Cześć. Dobra. I teraz co? Sama procedura nam nic nie da, żeby zobaczyć, Boże, żeby zobaczyć, jak to działa, musimy zaprogramować nasz przycisk, który będzie odpalał procedurę wyświetl. Tak? O, i za każdym razem ta procedura, kiedy kliknę, jest wykonywana. Oczywiście nasze procedury mogą być dużo bardziej skomplikowane. Oczywiście procedury mogą wykorzystywać inne procedury. Tutaj jest użyta procedura showMessage. ShowMessage to jest też procedura zdefiniowana w module Windows, która przyjmuje jeden parametr, tak? Na razie mówię o procedurach, które nie mają parametrów, ale używamy procedury, która korzysta z procedury, przepraszam, korzystamy z procedury, która przyjmuje jakiś parametr, tak? I tutaj w naszym przypadku jest to parametr string, który podajemy w tym momencie. I to tyle, jeżeli chodzi o procedury bez parametrów. Teraz powiem Wam o procedurach z parametrami. Jak już się domyślacie, procedura z parametrem jest to część kodu również, która może być wykorzystywana wiele razy, ale trzeba coś jej podać, tak? Stwórzmy sobie jakąś nową procedurę. Również może wyświetl, tylko tym razem damy sobie jakiś parametr, czyli na przykład tekst typu string. OK. I teraz za każdym razem, kiedy będziemy wykonywać tą procedurę wyświetl, będziemy musieli podać jakiś parametr tekstowy. Załóżmy, że chcemy w środku procedury wyświetl wykorzystać procedurę showMessage, tylko tym razem nie podajemy gotowego tekstu, ale podajemy parametr, który jest potrzebny do wyświetlenia. Czyli jeżeli tutaj wpiszę ten parametr tutaj, tekst, jest to nic innego jak zmienna. I ta zmienna jest to pewnego rodzaju deklaracja zmiennej lokalnej wewnątrz procedury wyświetl, tak? Bo zawsze zmienne deklarowaliśmy po słowie var, tak? Czyli to jest dokładnie jakby to samo, co taki zapis.
OK, tylko że bez słowa var. A więc jeżeli mamy zapis, że wewnątrz procedury wyświetl jest wykonywana procedura show message z parametrem naszego tekstu, wówczas wtedy, kiedy chcemy użyć tej procedury wyświetl, musimy podać parametr. Tym parametrem może być albo tekst, na przykład siema, tak, odpalmy program. I co się stało? Zmniejszmy. Wykonujemy ten kod, przycisk. Wciskamy na przycisk button, wówczas jest wykonywana procedura wyświetl, czyli jakby program cofa się do tego momentu, rozpoczyna procedurę wyświetl. Tutaj jako w procedurze wyświetl podajemy mu tekst siema. Ten tekst siema jest jakby wrzucany w to miejsce, jest to jakby zawartość zmiennej lokalnej, czyli w tym momencie zmienna lokalna tekst ma zawartość siema i to jest wrzucane do procedury show message i w efekcie tego mamy komunikat siema. Natomiast jeżeli byśmy nie chcieli podać tego parametru w ten sposób, wówczas otrzymujemy błąd, dlatego że zdefiniowaliśmy tą procedurę jako procedura, która musi mieć jakiś parametr, więc musimy wpisać cokolwiek. Podobny błąd otrzymamy, jeżeli podamy jedynkę, tak? Czyli jakby parametr innego typu niż string. Wówczas znowu mamy problem. Zastanawiam się, jakbym na przykład zastosował konwersję. Podejrzewam, że to by się udało, ale sprawdźmy. No, dostajemy tekst o treści 1 jako string. I tak to działa. Oczywiście procedura może mieć wiele parametrów. I tutaj ilość tych parametrów oddzielamy nie przecinkiem, ale średnikiem, tak? Czyli na przykład podajemy sobie tekst i jeszcze ilość razy, powiedzmy, niech to będzie typu byte. I tutaj zróbmy procedurę, że tym razem nie będzie, że może inaczej. Będziemy pobierać sobie jakąś zawartość tekstową oraz definiować, ile razy ma być to wyświetlone. Czyli oczywiście korzystamy z pętli for, a jak korzystamy z pętli for, musimy mieć jakiś licznik, tak? Jakąś zmienną, do której będziemy się odwoływać, czyli tworzymy zmienną lokalną o treści, chociaż nie, ilość razy nam wystarczy. Skorzystamy z tego. Czyli for ilość razy od jednego, tak, bo co najmniej raz musi być wyświetlona, do Nie, przepraszam, trochę się pogubiłem. Jednak licznik będzie nam potrzebny. Bytes. Czyli dla i równego 1 do, bo ilość razy nam pokazuje jakby tą wartość końcową, ile mamy to wyświetlić. Ilość razy, tak? Jakbyśmy dali ilość razy od jednego, to tak jakby resetujemy to, co nam mamy podane tutaj i to może no, wyskoczy błąd. Do. Begin, end. I co robimy? Jeżeli mamy już ilość razy zdefiniowaną, to wówczas message mamy wyświetlić to, co jest podane w naszym parametrze tekst. Odpalmy to, jest błąd. Jaki? Nie ma średnika wyżej. Słusznie. Odpalmy, jest błąd. Jaki? Bo tutaj już ciało procedury wyświetl się zmieniło, a więc mamy za mało parametrów podanych. I teraz, kiedy chcemy wywołać naszą procedurę wyświetl, musimy podać mu dwa parametry. Czyli najpierw tekst, czyli powiedzmy jaki, nie wiem, siemanko i w osobnym parametrze ile razy ma być wykonywane. Osobny parametr wpisujemy po przecinku. Na przykład dwa razy, albo dajmy 5. Odpalmy. Cyk. Mamy pierwsze siemanko, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Działa? Działa. I w ten sposób możemy tworzyć bardziej rozbudowane programy, a więc w zależności od tego, co chcesz zrobić i jak chcesz wykorzystać procedurę, spotkasz się z tym, że procedury będą dużo bardziej rozbudowane, będą miały jeszcze więcej parametrów. Mało tego, możemy wpisać także domyślny parametr. Domyślny parametr jest to parametr, który jest wpisywany automatycznie w przypadku, jeżeli parametr nie zostanie podany. O ile dobrze to rozumiem. Cześć. Domyślny parametr zapisujemy po znaku równa się, ale o ile mnie pamięć nie myli, jeżeli raz damy domyślny parametr, to wówczas wszystkie parametry muszą być domyślne. Tak. Tutaj w tym parametrze string daliśmy domyślną wartość i tutaj już nam kompilator zaznacza, że domyślna wartość jest wymagana również dla parametru ilość razy, czyli powiedzmy domyślnie damy 1. OK? Jeżeli spróbujemy teraz uruchomić naszą procedurę bez parametrów, wówczas ona zostanie wykonana z parametrami domyślnymi, czyli raz masz pokazać nam show message cześć. I działa. Dla pewności upewnijmy się, że zrobimy to na przykład 3 razy. Domyślny parametr, jeżeli nie podamy.
Raz, dwa, trzy. I tak to działa. Także tyle, nie będę Was dłużej trzymać. Zachęcam do eksperymentów. Sorry za początkowe zamotanie się. Po prostu dawno nie korzystałem z procedur w ten sposób. Mam nadzieję, że program się podobał, że był pouczający. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do lajkowania. W następnym temacie poruszymy to, czym są funkcje oraz jak z nich korzystać. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.